Gdzieś chyba około 1764 roku para angielskich podróżnych wojażujących po Italii, zawędrowawszy w okolice Neapolu, przystanęła na chwilę przed portykiem Santa Maria del Pianto, kościoła, który należał do bardzo starego zakonu Czarnych Pokutników. Portyk ów był tak wspaniały, choć nieco już zębem czasu tknięty i tak wielkim podziwem napełniał serca wędrowców, iż zapragnęli obejrzeć całą budowlę i w tym zamiarze wstąpili na prowadzące do wnętrza marmurowe schody. W cieniu portyku pod filarami przechadzał się jakiś mężczyzna ze splecionymi ramionami i oczyma spuszczonymi ku ziemi, tak w myślach pogrążony, że nie spostrzegł nadchodzących cudzoziemców. Obrócił się nagle, spłoszony odgłosem kroków i nie zatrzymując się, zniknął za drzwiami wiodącymi do kościoła. Było coś tak niezwykłego w postaci i dziwnego w zachowaniu tego człowieka, że zwiedzający nie mogli nie zwrócić nań uwagi. Był wysoki, szczupły i przygarbiony, cerę miał woskowo-żółtą, rysy ostre, pół twarzy skrywał w kołnierzu płaszcza, a oczy spoglądające ponad fałdami sukna wyrażały niezwykłe okrucieństwo. Podróżni, wchodząc do kościoła, rozejrzeli się wokół, szukając wzrokiem nieznajomego, który przeszedł tam tuż przed nimi, ale nigdzie go nie było widać. W cieniu długich naw świątyni pojawił się jakiś inny. Był to zakonnik z sąsiedniego klasztoru, który czasami oprowadzał cudzoziemców, wskazując im najbardziej godne uwagi przedmioty w kościele i teraz w tym właśnie zamiarze przystąpił do przybyłych. Kościoły Italii, szczególnie zaś świątynie Neapolu, pysznią się bogactwem ozdób i wspaniałością wnętrz, jednakże wnętrze Santa Maria del Pianto zachwycało prostotą i szlachetnością linii, zaletami znacznie bardziej interesującymi dla osób obdarzonych smakiem oraz grą światła i cieni, która bardziej niż przepych sprzyja wzniosłej pobożności. Gdy podróżni obejrzeli rozmaite relikwiarze oraz wszystko, co było godne uwagi i powrócili przez mroczną nawę ku portykowi, spostrzegli znów człowieka, który pojawił się na schodach. Zmierzał teraz na lewo ku konfesjonałowi. Gdy wszedł do środka, ktoś z grupy zwiedzających spytał zakonnika, kim jest tamten człowiek.
Mnich spojrzał we wskazanym kierunku i nie odpowiedział natychmiast, ale gdy powtórzono zapytanie, skłonił głowę na znak posłuszeństwa. To morderca, odparł spokojnie. Morderca? Wykrzyknął jeden z Anglików. Morderca i na wolności? Italski szlachcic, który towarzyszył cudzoziemcom, uśmiechnął się, widząc zdumienie przyjaciela. Znalazł tu azyl, rzekł zakonnik. Jest nietykalny w tych murach. Czyż wasze ołtarze otaczają opieką morderców? Spytał Anglik. Nigdzie indziej nie mógłby znaleźć schronienia, odparł łagodnie zakonnik. Zdumiewające. Cóż warte prawa wasze, jeżeli najokrutniejszy morderca może uciec przed nimi? Jak zdoła to wyżyć? Grozi mu chociażby śmierć głodowa. Pan wybaczy, odparł zakonnik. Zawsze znajdą się ludzie pragnący wesprzeć takich, którzy sami pomóc sobie nie mogą. Skoro zbrodniarz nie może opuścić kościoła, aby zdobyć coś do jedzenia, przynoszą mu żywność tutaj. Czyż to możliwe? Zapytał Anglik swego italskiego przyjaciela. No cóż, nieszczęsny złoczyńca nie może przecież umrzeć z głodu, odrzekł przyjaciel. A tak by się stać musiało, gdyby nie przyniesiono mu pożywienia. Czy nigdy od czasu przybycia do Italii nie spotkałeś człowieka w podobnej sytuacji? Nierzadko to się u nas zdarza. Nigdy, rzekł Anglik, i trudno mi wprost uwierzyć własnym oczom. Przyjacielu, wyjaśnił Italczyk, zabójstwa są u nas tak częste, że gdybyśmy nie okazywali litości tym nieszczęśliwcom, miasta straciłyby połowę ludności. W odpowiedzi na tę głęboką prawdę Anglik skłonił się tylko nisko. Przyjrzyj się konfesjonałowi, dorzucił Italczyk, temu za kolumnami po lewej stronie nawy, pod witrażowym oknem. Spostrzegłeś go? Barwione szkło zamiast światła cień rzuca na tę część kościoła, co być może przeszkadza ci dostrzec to, co mam na myśli. Anglik popatrzył we wskazanym przez przyjaciela kierunku i ujrzał konfesjonał z dębu lub innego bardzo ciemnego drzewa przylegający do ściany. Ten sam, do którego przed chwilą wszedł morderca. Konfesjonał składał się z trzech części przykrytych czarnym baldachimem. W środkowej, która wznosiła się parę stopni ponad posadzką kościoła, było krzesło spowiednika. Po bokach zaś z każdej strony znajdowało się nieduże pomieszczenie ze schodkami wiodącymi ku kracie przepierzenia, przy którym penitent mógł przyklęknąć i niewidoczny dla nikogo wyznać księdzu na ucho dzieje grzechów ciążących mu na sercu. Czy widzisz, panie? Spytał Italczyk. Tak, odparł Anglik. To konfesjonał, do którego wszedł morderca. Myślę, że to najbardziej ponure miejsce, jakie kiedykolwiek widziałem. Sam widok może przywieść przestępcę do rozpaczy. My w Italii nieskłonni jesteśmy do depresji, uśmiechnął się Napolitańczyk. Cóż dalej z tym konfesjonałem? Zapytał Anglik. Morderca wszedł doń właśnie. Ten zbrodniarz nie ma żadnego związku z historią, o której chcę wspomnieć, wtrącił Italczyk. Proszę tylko, panie, abyś zwrócił uwagę na to miejsce, ponieważ wiążą się z nim pewne niezwyczajne okoliczności. Jakież to? Spytał Anglik. Minęło kilka lat od czasu, gdy w tym konfesjonale odbyła się spowiedź powiązana z wydarzeniami, o których myślę. Widok ten i postać mordercy oraz zdumienie twoje, panie, z powodu jego przywileju przypomniały mi pewną historię. Po powrocie do hotelu przekażę ci ją, jeżeli nie masz zamiaru przynajmniej przyjemniej czasu spędzić. Bardzo zaciekawiony, rzekł Anglik. Czy nie mógłbyś teraz mi jej opowiedzieć? O, zbyt to zawiła historia, bym mógł to teraz uczynić. Opowiadanie trwałoby tydzień. O, i tutaj porzucimy tę historię, bo to prawda, że opowiadanie trwałoby tydzień albo i dłużej i że zawiła to historia, ale tak się właśnie zaczyna coś, co nazywa się Italczyk albo Konfesjonał Czarnych Pokutników. Napisała to Ann Radcliffe, uważana za, prymusa, jeśli można tak powiedzieć, tych, którzy zaczynali parać się powieścią gotycką. Jest tu dokładnie wszystko. Już na pierwszych kartach tej historii poznajemy głównego bohatera, który nazywa się Vivaldi. I jest to nazwisko wielce obiecujące dla melomanów. I zakochuje się w pewnej nieznajomej, która tylko przez chwilę jest nieznajoma. Los ich w jakimś sensie łączy, a później coraz bardziej rozdziela. Jest i inkwizycja, której nikt się nie spodziewał, jest i parę morderstw, parę niedoszłych morderstw, niezliczona ilość zwrotów akcji, no i upiorne ruiny, nocne pościgi, przebieranki, duchy, no, czegoż chcieć więcej.